Ta publikacja powstała dzięki dofinansowaniu Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Kierujemy ją przede wszystkim do rodziców, edukatorów, nauczycieli i każdego, kto chciałby poznać jakieś nowe metody edukacyjne, bo jest to dwutomowe wydawnictwo. Jeden to jest taki podręcznik, gdzie po prostu ukazujemy metody dramy, nature journalingu, storytellingu, no i jeszcze fotografii jako metody w edukacji. A druga to jest taki zeszyt ćwiczeń, myślę, można powiedzieć, taka cieńsza książeczka, z którą można pójść do lasu i po prostu uczyć się, jak poznawać przyrodę. W tym momencie dystrybuujemy ją tylko u nas w centrum, jest tylko lista, trzeba zrobić taki podpisik i taka publikacja już wędruje do Was. No i oczywiście jest całkowicie darmowa. Jakkolwiek byśmy chcieli, symbioza jest tylko jedna, nas jest tylko garstka, a każdy chciałby gdzieś tą przyrodę poznawać. I chcemy osiągnąć taki efekt kuli śniegowej, tak żeby każdy mieszkaniec Krakowa, mając taką książeczkę, mógł sam poznawać przyrodę, a jeżeli będzie miał jakieś wątpliwości, zawsze można do nas zajrzeć, ale myślę, że to daje po prostu taką samodzielność i fajne narzędzie do pracy z dziećmi.